Cześć, witam wszystkich moich czołgistów. Zapraszam do kolejnego odcinka serii One of the Best World of Tanks. Dzisiaj, po przerwie od nagrywania, od wrzucania filmików, postanowiłem nagrać i wrzucić filmik z taką ciekawą grą, czołgiem 8 poziomu, chińskim, lekkim, WZ-132. Czołg jest już u mnie wymaksowany. Jak widzicie, jest bardzo mobilny. Z najlepszym działem. Robi naprawdę olbrzymie, można powiedzieć, zamieszanie na polu bitwy. Jeszcze jak nas wrzuci na 8, 9 poziomy i jak jesteśmy w Plutonie, to możemy zrobić naprawdę dużo. A propos Plutonu, gram z kolegą Trikim z klanu ZOP, zamknięty oddział psychiatryczny. Co jeszcze można dodać? Nie będę, znaczy filmików pozbierałem sobie bardzo dużo, ponieważ jest ich około 20 z takimi ciekawszymi bitwami, ale po prostu nie mam czasu ich nagrywać, bo albo nauka, bo już za tydzień egzaminy, albo po prostu nie mam czasu, albo no po prostu głównie nie mam czasu. Wrzuciło nas na mapę Przełęcz, to jest nasza klanowa mapa, na której raczej nie przegrywamy, ponieważ gramy na niej bardzo długo. Pojechałem na środek, żeby świecić tutaj czołgi, które jadą na banana, czyli na lewą stronę albo na most. Wyświeciłem Lewa i 152. Jak na razie akcja będzie taka trochę nudna. Ustawię potem, jeżeli ktoś koniecznie nie chce oglądać tego, jak ja tutaj świecę, będzie mógł sobie pominąć, już napiszę do którego momentu. Jak na razie tylko jest podświetlanie i nabijanie obrażeń którzy przeciwnicy, sojusznicy z mojej drużyny zadają przeciwnikom.
<coughs> Ojeju, chyba bo jakieś... Coś mogło stukać albo co. A, bo mi przed mikrofon. Mniejsza. Tak jak sobie tutaj, żeby nie marnować czasu, tak nie nudzić się, mogę wam coś powiedzieć, chociażby o tym, że zmienił się bardzo mój garaż. Poprzez to, że już dawno, przez to, że dawno nie dodawałem filmików, nie widzieliście, że odblokowałem nowy czołg AMX AC48, którego mam już wymaksowanego. Mam z niego trzy świetne powtórki, które też na pewno wrzucę. Jest to mój ulubiony niszczyciel 8 poziomu, nad morze czołg. Więc to się zmieniło. Zmieniło się to, że dobiłem artylerię 6 poziomu francuską, Loriana 155 50, z którego też mam bodajże filmik. Tak, jest jeden filmik. No i co? No i to w sumie tyle. I sam filmik jest z T34. Ale głównie to są francuskie. Filmiki będą francuskich czołgów. Tutaj patrzcie, zaczęła się akcja i od tego momentu naprawdę warto oglądać. E50 i ja objeżdżamy Lywa. Jak widzicie, E50 już umarł, Lywę ma full życia. Tutaj niestety był rykoszet, coś nie wyszło. No i podpaliłem go. I tak właśnie powinno się grać scoutami. Gra się wtedy nimi bardzo, bardzo przyjemnie. Aj, dostałem hita od KW5. Ale bardzo rzadko mi się zdarza tak, żeby kogoś właśnie w taki sposób łatwo pokonać. To był po prostu fart. <laughs> Oh my god, laker. Jak widzicie, już jeden z głowy. Tricky zabił dwóch. O, Tricky pojechał w okolice naszej bazy bronić. Ja tutaj się sam bawię. Obrażenia 1739, 8 oddanych strzałów, czego 140 przez ogień. Życia mam 41%. Przeładowanie na tym czołgu mam około 8 sekund, bodajże, 7,90 ileś. Ponieważ nie mam do niego modułów, mam do niego tylko wentylację, ale teraz przez ten weekend była fajna promocja, że moduły, które montuje się do czołgów, te dodatkowe, są 50% taniej. No według mnie była to bardzo, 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 bardzo dobra promocja. Pozbierałem sobie przez weekend, bo mam premkę. W sumie 4 miliony wydałem i każdy czołg, oprócz WZ-y, ma u mnie już te wszystkie potrzebne dodatkowe moduły.
No i tutaj już do KW5 i IS. Kolejny rykoszet. Triki zajmie się KW5, a ja postanowiłem wziąć ISA. I patrzcie, jak ja się tutaj z nimi bawiłem. Strzał za 0. Bardzo farciarski dla mnie, bo w sumie dzięki temu strzałowi przeżyłem. No i proszę, zostałem sam na raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 czołgów. <laughs> No jak dla mnie to tutaj to było po prostu komiczne, to co się tutaj działo z tymi czołgami. KW5 full życia, już sobie poszedł, Lywę tak samo, został IS. No i ISem chyba będzie podobnie. I tak właśnie powinno się grać czołgami lekkimi z wyższych poziomów, tak jak na przykład AMX 1375, 1390. Mówię, mi ta gra się po prostu pofarciła, bo może dopiero drugi raz taka gra mi się trafiła na tym czołgu. Jak widzicie, IS nie trafił i mamy trzeciego killa. Zostało już, byłem bez szans, więc już jak wiadomo, jedyne co mogłem zrobić, to jeszcze dobić artę, bo cała reszta pojechała kapować bazę. No. Gra niestety jest przegrana, ale zobaczcie, ile zrobiłem damage'y, że przeżyłem. No i ostatni w sumie strzał. Tutaj zrobiłem błąd, zamiast się zatrzymać, wjechałem prosto pod lufę. No i w sumie tak się zakończyła ta gra, ale według mnie była po prostu najlepszą grą na WZ-132, jaką grałem. Siema czołgiści, do zobaczenia w następnym odcinku.